Dzień dobry wszystkim. Jesteśmy w miejscowości Belize. Kurna git! Ja pierdziu! Ja tu będę całe dwa dni. Ja stąd nie wychodzę. Tu jest mój dom, tu jest mój azyl.
Dzień drugi. Jesteśmy w Belize. Tutaj żeśmy właśnie spali. Idzie tam krasnal. Przywitała nas taka pogoda. Śpiew ptaków.
Kokaina w nosie, lecimy w samolocie, palimy grube lolo. Odpłyniemy jak we śnie, kochana, kocham cię. Kokaina w nosie, lecimy w samolocie, palimy grube lolo.
Dzień dobry, panie miejscowy.
Dzień dobry.
Co pan, co pan sądzi o Polakach?
O Polakach. To są zwykli dwulicowcy. Wczoraj spotkaliśmy takiego jednego. Walczy z reżimem Putina, ale tankuje paliwo na Gazpromie.
Nie to co pan.
Chociaż mógł wybrać Łukoil.
Tak. Miał do wyboru jeszcze Lukoil.
Łukoila miał do wyboru, ale zatankował na Gazpromie. Ale tak, w telewizji to on walczy.
Hotel Bianca. Tu motorki się suszą. Motorki się suszą, ale nie mają po czym się suszyć. To ja bym chciał być jeszcze na tym filmie. Panie Talibie.
Chcesz być na tym filmie, to już cię przekładamy. To on.
Dojechaliśmy. Dzisiaj ruszamy. Gdzie? W, tereno, w terenowe szutry. Tam na tamtą górę jedziemy.
Panie Pawle, jak się pan czuje w ten zimny poranek?
Rześki.
Rześki, tak, dokładnie.
Rześki. Bardzo dobrze się czuję.
A pana samochód?
Pomimo, że wypiłem wczoraj trzy drinki. Trzy drinki. Dzisiaj w ogóle mnie nie boli głowa. Cieszę.
<laughs> Paweł, bo ty wyglądasz na takiego gościa z cyklu hmm, nie to, po to Pan Bóg wymyślił fermentację, żebyśmy wodę pili.
Na tamtej górze wypijemy kawę.
Nie, nie, nie ruszaj, nie ruszaj palcem, bo nikt nie wie, w którą stronę. Ja cię <laughs> nakieruję.
A, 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 a.
Bardziej, bardziej w tamtą stronę. O, za te drzewo.
Ta, o tam.
A dokładnie tam, gdyż tam jest wyciąg narciarski.
Za to drzewo.
I tam jedziemy na ten wyciąg. Blond, szczupła, nie za wysoka, charakterystyczna, ruch, wymowa, spojrzenie, wszystko. A, i oryginalność. No, i bierzemy się teraz do jazdy i nie ma opierdalania się ani srania po krzakach. Jedziemy. Eee, zwolnij kurna, bo tam stoją. Policja tam stoi. Kurna! Znowu ją jebną i pięć tysięcy przyjdzie do płacenia.
Taka piękna okolica. Na górach jeszcze widać. Co widać?
Nie, nie, nie trochę, bo ja mam ciężko tak wiesz. A ty, a ty tym, ty, telewizorem szedł.
Niedziela jest. Proszę, Edward klęczy.
No dawaj telewizor, przecież ja nie mam kółek kineskopa. Czekaj, muszę ściągnąć kurwa ten...
Ej, popatrzcie tu wszyscy.
Poczekaj, muszę ściągnąć garczek, bo to garczkiem to jednak nie ma takiej zabawy.